Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dziś czytanie dla, muszę zerknąć sobie, dla wodnika. Dziś czytanie dla wodnika. Oczyścimy karty, proszę bardzo. Oczyścimy dziś wodniczek, tak? Początek 2025 roku. Jakie energie nas przywitają, tak? Przetasujemy karty. Talia Boski Tarot. Zobaczymy, co takiego, na co zwrócić uwagę, co takiego nadchodzi, z czym się trzeba będzie uporać, co odejdzie do przeszłości, co przyjdzie nowego. Tak, zobaczymy. Najpierw wyciągnę taką kartę, bo robię nowy układ, więc kartę sygnifikatora, tak? Losujemy dla wodniczka kartę taką mówiącą o ogólnej energii, która Ci teraz towarzyszy. I to jest karta siódemka denarów, bardzo ważna karta, czyli karta naszych owoców, naszej pracy, być może z poprzedniego roku. Tak, podsumowanie takie, bo możesz zacząć od początku, bo masz pusty kosz. Tak, zbierasz te owoce. I teraz tak, duch reprezentuje energię, które kierują tym czytaniem, więc duch, tak, reprezentuje energię. Zobaczymy, jaką energię. O, mamy tutaj, zaraz zobaczymy, o, słonko wychodzi. Zobaczymy, duch. Proszę bardzo, cesarzowa. Cesarzowa to jest duch, reprezentuje energię, tak, która kieruje tym czytaniem. Mamy kartę cesarzowej. Ziemia symbolizuje obecną sytuację, tak? Wypadły mi tu dwie karty, potężne karty, ale ja je włożę. Jeżeli mam je wyjąć, wylosować, to na pewno wylosuję. Symbolizuje obecną sytuację i Twoje oczekiwania. Proszę bardzo. Obecna sytuacja i Twoje oczekiwania. Woda symbolizuje nieoczekiwane oddziaływanie osobistych energii, a więc emocje. Emocje nieoczekiwane, coś, co może być takiego denar, tak? A z denarów, czyli, o, ja już widzę, co tu się dzieje. Ogień symbolizuje zmiany w najbliższej przyszłości. Zobaczymy.
Sobie przesunę. Drogi wodniczku, proszę, najbliższej zmiany w najbliższej przyszłości. Zobacz, jakie to potężne czytanie i ważne dla Ciebie, wielka rada. Tu widzę wielką radę, tak, dla Ciebie, w którym kierunku i w jaki sposób. I powietrze symbolizuje długotrwały rezultat. I już zobaczymy. Proszę bardzo. Odejście. Tak, długotrwały rezultat. I ja już biorę tu drugą talię, tą sobie tu położę. Tak, i teraz dopowiem sobie do ósemki kielichów. No ja już tu mam różne wersje czytania mi się pokazują. Piątka zwojów. No powiem Wam, że tu mamy same piąteczki. Mamy tutaj siłę. I to jest ta karta, której mi brakowało. Mamy tu siłę. To jest karta, której mi brakowało. Tak, zobaczcie. Przepiękna energia i do cesarzowej. O, i piątka luster. Czyli powtórzyła nam się dwa razy i ja już mówię, o co w tym wszystkim chodzi. Sygnifikator. Ten rok będzie dla Ciebie ważny, drogi wodniku. Bardzo ważny, tak? Mamy tu obfitość, tak? Zboże, to co może wyrosnąć. Ja mówię, energia płynie, więc to nie będzie dzisiaj, jutro, pojutrze, to może być za pół roku, to może być za rok, ale to jest ten początek 2025 roku, na co zwrócić uwagę. Zwracamy uwagę na to, co siejemy, a Ty zasiejesz denar, czyli stabilność finansową. Ja kieruję Cię na to, żebyś zasiewał stabilność finansową, tak? Dlatego, że widzisz, pokazała nam się tu karta cesarzowej. Proszę bardzo. Przepiękna energia. I teraz już omówię kartę cesarzowej. Energia cesarzowej to energia kobiety płodnej. Kobiety w ciąży, to będzie jedna wersja dla Ciebie, tak? Kobiety w ciąży, być może ta obfitość, tak? Czyli zajdziesz w ciążę, planujesz ciążę, tak? I to będą Twoje owoce tej obfitości z góry jakby, czyli tej obfitości, tej, bo za to, to co teraz jest tu na tej karcie u góry, Odpowiadasz na dole. Więc jeżeli będzie sytuacja, że urodzisz dziecko, zajdziesz w ciążę, tak? Nie może być w tym wszystkim nic toksycznego, ponieważ ty zbierasz owoce. Ty zbierasz owoce. Ja widzę tu duże ubóstwo emocjonalne. Być może kobiety, która jest w ciąży, dowiedziała się, że będzie w ciąży, czy nie radzi sobie z wychowaniem maleństwa, tak? Nie radzi sobie z tym, bo widzę tu, dwa razy powtórzyła się piątka kielichów, piątka luster, ale zobaczcie, ona chce otworzyć te swoje serce. Ten kwiat lotosu jest na wysokości serca. Ona potrzebuje wsparcia. Kobieta, która wychowuje dziecko bądź jest w ciąży, potrzebuje wsparcia. Potrzebujesz wsparcia, moja droga, tak? Więc tu pokazuje nam się cesarzowa i tu jest konieczność odejścia od myśli, od konfliktu wewnętrznego. Być może jesteś w ciąży, boisz się tego. Boisz się, bardzo boisz się, tak? Tak, tego, jak sobie poradzisz, więc tu jest konieczność odejścia od tych myśli, tak? Konieczność odejścia od myśli i otworzenie się, otworzenie swojego serduszka, tak? Zobaczcie, tu nawet ta piątka luster, tu mamy tu łono zawiązane kokardą, tak? Otwórz swoje serce. Nie zamykaj się, nie zamykaj się, tak? Na emocje. Otwórz, ta karta mówi, otwórz swoje serce, bo ty krzyżujesz, tu chowasz swoje serce, ale wyszła druga. To jest ta potężna rada, którą widziałam. Otwórz swoje serce na pomoc, na bliskich, na wsparcie. Tak? To jest bardzo ważne, ponieważ wylosowałam dla ciebie kartę siły. To jest karta siły. Tu mamy świeczki, tu jest płomień, tak? Tu mamy, jak to się nazywa? Pszczółki w tym mieszkają, ale zawieszone w kokonie takim, pszczoły, tak? Siła to, zobaczcie, ten człowiek wygląda jak Jak taki żebrak, tak? Zobaczcie. On wygląda jak taki żebrak, ale w nim jest mnóstwo miłości, mnóstwo empatii, zrozumienia i mądrość. I ty posiadasz tą siłę. Być może jesteś w takich emocjach, ale ta karta, ta energia doda. Być może ktoś zwykły, ktoś wyglądający niepozornie da ci tą siłę, tak? Da ci tą siłę do uwierzenia w to, że jest w tobie nowe życie, tak? Chodzi o to. To jest jedna wersja czytania. Druga wersja czytania to pomysły. To pomysły. Cesarzowa rodzi pomysły, tak? Cesarzowa jest pełna pomysłów. Ona sadzi ziarna, wyrasta z tego dużo miłości, dużo piękna, jak widzicie dookoła. To jest cesarzowa, tak? Ale ja widzę tu takie, zrobię sobie tak, o, ty jesteś bardzo, tak jak te karty pokazuję, w deficycie emocjonalnym spowodowanym deficytem materialnym. Jeszcze dopowiem do tamtej wersji czytania, że strach przed tym, że sobie nie poradzisz, tak? Że urodzi się dzidzia na przykład, strach przed tym, że sobie nie poradzisz, nie bój się. To wszystko toczy się samo, wszystko przychodzi samo. Wracam do tej drugiej wersji teraz. Emocje zszargane są brakiem, tak? Finansów. Ale ty otrzymujesz szansę. Nowa umowa do podpisania, nowe jakieś działania podjęte w kwestiach finansowych, być może zmiana pracy, nowa praca, nowy kontrakt, tak? Nowe jakieś przedsięwzięcie, bo jesteś pełna pomysłów. Mimo że jesteś w takich energiach, tak, deficytu emocjonalnego i materialnego, twoją kartą sygnifikatora jest zbieranie owoców. I jeżeli dobrze zasiejesz to ziarno, czyli podpiszesz umowę, znajdziesz nową pracę, szukaj nowej pracy, jeżeli jej nie masz, znajdziesz jakikolwiek środek dochodu, tak? Jakieś nowe środki, które Pomogą Ci wyjść z deficytu emocjonalnego i finansowego, zaczniesz zbierać obfitość, tak? Tu, na ziemi, aby zapełnić ten kosz. Wejdziesz wtedy w energię cesarzowej, bo cesarzowa w tej drugiej wersji jest kobietą pełną pomysłów i Ty, drogi wodniku, taki jesteś. Jesteście tacy. Jesteście pełni pomysłów. I w tym roku ważne jest zasiać właśnie ziarno stabilności finansowej, as denarów, coś nowego. Zaczniecie coś nowego, szukajcie nowej pracy, jeżeli jej nie macie, jeżeli jesteście w deficycie finansowym i z tego powodu w deficycie emocjonalnym. To jest bardzo ważne. Odejdźcie od tego, co Wam nie służy. Ja zaraz tu zobaczę, od konfliktów wewnętrznych. Tylko w ten sposób pozbędziesz się wewnętrznego konfliktu. Ja tu sobie dobiorę jedną energię. Proszę. No i drugi raz, zobaczcie. I konflikt wewnętrzny, czyli myśli i takie jakieś potyczki, taki konflikt i słowny, i rękoczyny nawet. Nie może być czegoś takiego. Od tego odchodzimy. Od tego odchodzimy, drogie wodniki. Od takich energii odchodzimy. Trudne czytanie, ale warto skupić się na tym, żeby, bo same piątki macie, warto jest na tym, żeby skupić się na rozwiązaniu. Co będzie rozwiązaniem? Przyjęcie tego kielicha. Przyjęcie kielicha, zobaczcie, czyli tej mocy, bo jest w tobie moc, rozdawanie miłości. Pokaż się z innej strony. Odejdź od tych smutków, trosk. Jest to trudne, dlatego często trzeba zasięgnąć porady, tak? Rozmowy z kimś, tak? Być może z taką cesarzową, która potrafi, tak, jakby wydobyć z ciebie to, co najlepsze. To, co najlepsze masz w sobie i pokazać ci drogę, którą powinnaś podążać. I tu mamy jeszcze maga. I wejdziesz w energię maga. Czyli zobacz, mag na tej karcie ma wiele narzędzi. Ma wiele narzędzi, zobaczcie. Wiele możliwości. I ta energia mówi o tym, że ty, żeby wyjść z tych energii ubóstwa, tak, deficytu, musisz znaleźć pracę. Musisz podpisać jakiś kontrakt, być może odejść z jakiejś pracy i dostaniesz ofertę nowej pracy, ale ty masz wiele możliwości, naprawdę wiele narzędzi do pracy, tak? Tak uważam. Ty jesteś magiem, więc tu nie chodzi o to, żeby wyczarować coś z niczego. Nie o to chodzi. Tu chodzi o to, chociaż też możesz być w takich energiach, że zrobisz na przykład, wystrugasz z kawałka drewna piękną rzeźbę, tak? Coś z niczego. Leży sobie kawałek pieńka, a ty go weźmiesz i wystrugasz, sprzedasz, masz dochód, zrobiłeś coś z niczego. Mag tak potrafi też, tak? Ale masz wiele możliwości i korzystaj z tych możliwości. Po prostu usiądź cierpliwie, przeanalizuj, wypisz sobie wszystko, rozpisz sobie wszystko, co lubisz robić, do czego, z czym najbardziej, co przynosi ci jakieś trudności, tak? No właśnie, to jest ta walka tego rycerza denarów, który raz ma trochę pieniędzy, raz nie ma. Nie ma tej stabilności finansowej i dlatego tu tak poczułam, że ty chcesz zmienić pracę. To jest trzecia wersja. Możesz chcieć zmienić pracę. Dostaniesz jakąś nową ofertę, tak? No dobrze, zobaczymy, co jeszcze nam tu z tej talii dobierzemy. Proszę bardzo. I zakończy się jakiś cykl. Mamy tutaj, być może gdzieś wyjedziesz w sprawie tej pracy, tak? Będziesz szukał, zmienisz totalnie swoje życie. The World. Zobaczcie, ta cesarzowa, właśnie ta, która tu jest, ona stoi sobie i dokonuje wyboru, bo ona trzyma dwie buławy. Ona trzyma dwie buławy i stoi w tym zwierciadle. Albo ona rozdaje wybór. Też tak może być, że to ona rozdaje wybór. Zobaczcie. To jest tak, jakby ona poddawała, tak, tą buławę. Ona, no tak poczułam, że ona w tym zwierciadle rozdaje wybór. Ty masz wybór, możesz zmienić pracę, możesz znaleźć nową pracę, możesz podpisać umowę, nie musisz podpisać, możesz podpisać nowy kontrakt, możesz przyłączyć się do jakiejś spółki, nie wiem, cokolwiek, tak? Ale To jest ważne, bo te twoje wybory właśnie decydują, czy ten kosz o twoich owocach, twoich działań, bo buława to działanie, o owocach twoich działań, ponieważ to, co tu urośnie, tak, zasiejesz ziarno. Ty zasiejesz ziarno asa pentakli, czyli stabilności finansowej, tak? Na przykład zasiewasz to ziarno, ale plony ocenione będą kiedyś. To wszystko kiedyś będzie ocenione, wiesz, drogi wodniku, bo te denary wystarczy sięgnąć ręką i zrywać, ale to jest ta inna obfitość. Ta inna obfitość to jest właśnie ta ciąża z pierwszej wersji czytania naszego. Tak? To ta inna obfitość to jest z nieba. I ty możesz pozbierać te plony. Może ciąża, może pomysły, ale od ciebie zależy, co ty z tym wszystkim zrobisz. Każda twoja decyzja, każdy twój wybór. Czasem człowiek nie ma wyboru, bo ludzie decydują za niego. I co wtedy się dzieje? Zobaczymy. Jest właśnie w takich emocjach często pogubiony, ale zaraz zobaczymy. Proszę bardzo, mamy kartę Słońca. Mamy kartę Słońca. Nie bój się, bo karta Słońca mówi o radości. Tu karta mówi, że ty będziesz dokonywać wyborów, bo ktoś da ci ten wybór. I to będą dobre wybory, tak? To będą dobre wybory. Myślę, że tym razem, drogi wodniku, słońce jest przy tobie, słońce świeci, nawet o teraz wyszło słoneczko, niebieskie niebo się robi, proszę, i wejdziesz w energię króla denarów. Ale te decyzje twoje, te twoje wybory muszą być przemyślane, przeanalizowane, wszystkie za i przeciw. I wtedy wejdziesz w energię króla denarów. Tylko wtedy, jeżeli podejmiesz słuszne decyzje, a sercem właśnie tym skrzywdzonym, gdzie jest ta nasza, tutaj jest, gdzie jest ta nasza druga karta, zaraz ja jest, tym skrzywdzonym sercem, tu skrzywdzonym, w deficycie emocjonalnym, ty przyjmujesz ten kielich, który wcześniej pokazałam, przyjmujesz ten kielich od kogoś. To może ten kielich to rozmowa, to wsparcie emocjonalne, to naprawdę miłość, przyjaźń, przede wszystkim taka rozmowa, tak? I ty przyjmujesz to Czyli otwierasz swoje serce jak ten kwiat lotosu i tylko wtedy podejmiesz słuszne decyzje. Przyglądaj się innym ludziom. Przyglądaj się osobom, które już coś w życiu osiągnęły, wiesz? Przyglądaj się, zacznij obserwować. Albo rozmawiaj z takimi osobami, jeżeli masz możliwość. Jak one to osiągnęły? Czy ich droga była trudna, kręta, jakie doświadczenia mają z tego tytułu. I naprawdę warto rozmawiać o różnych swoich doświadczeniach po to, żeby osiągnąć jakiś sukces w życiu. A sukces to jest tylko słowo. A co jest sukcesem? My sami sobie określamy, co jest naszym osobistym sukcesem, tak? I teraz aniołki moje, zobaczymy. Aniołek na sygnifikator, czyli kartę siódemki denarów. Co mamy? Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, tak jak powiedziałam. Korzystaj, przeanalizuj wszystko, przeanalizuj wszystko za i przeciw, podejmując jakąkolwiek decyzję, jakikolwiek wybór, tak? Tak jak powiedziałam, czasem nie mamy wyboru, wtedy musimy poddać się okolicznościom i sytuacji w spokoju, zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, a nie, dlaczego tak jest, a nie inaczej, dlaczego jestem teraz w tej sytuacji i na spokojnie ocenić tą sytuację. Czyli ja to mówię, mamy słońce cesarzową, proszę, i przyjąć ten kielich, którego nie widzisz. Teraz nie widzisz, bo jesteś w smutku i rozpaczy z jakiegoś powodu. Nie wiem, każdy z Was, drogie wodniki, jest w różnych sytuacjach, z różnymi problemami. Ja powiedziałam to ogólnie, ale przyznam szczerze, że przyjęcie tego kielicha, którego nie widzisz, niby widzisz, a nie widzisz. Tym kielichem może być wszystko, co dobre. O tak, tak, tak Ci powiem. Oceniaj w ten sposób wszystko, co dobre. I karta na zakończenie, jedna karta na zakończenie. Mag, drugi raz mag, zobacz. Zobacz, Pan Bóg ma wiele oczu. Zawsze mówię. Pan Bóg ma wiele oczu. Zobacz. I On daje Ci możliwości.
Widzisz? On daje ci możliwości, kruki. On chce dać ci uzdrowienie w emocjach, w sytuacji finansowej. On chce dać ci wyzdrowienie. On daje ci wybory. Jeżeli, tak jak powiedziałam, masz pracę, możesz zmienić na korzystniejszą. Jeżeli szukasz pracy, znajdziesz pracę. Jeżeli nie szukasz pracy, zacznij szukać pracy, tak? Żeby ta stabilność finansowa była, płynęła, cały czas płynęła, tak? Nie musi być raz mniej, raz więcej, tylko żeby po prostu płynęła. No dobrze, czyli dwa razy karta maga, masz wiele możliwości. Analizuj, przemyśl, a wyjdziesz z deficytów finansowych, wychodząc z deficytów emocjonalnych. Musisz być stabilny emocjonalnie po to, żeby dobrze pracować. I anioł przepotężny. Proś, a będzie ci dane. Pukaj do różnych drzwi. Pukaj do różnych drzwi i szukaj pracy. Szukaj rozwiązań na dane problemy, czy do banku, czy rozumiesz, masz kredyt, masz wysokie raty, może można je zmniejszyć, może można je podzielić na więcej, bo nie dajesz rady. To są takie codzienne nasze problemy, ziemskie problemy. Proś, a będzie ci dane. Tym zakończę to czytanie, drogi wodniku. Jest wiele możliwości, ale my musimy je dostrzec. Dziękuję za to czytanie i do usłyszenia.